Bracia i siostry, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj mamy odcinek sześćset osiemdziesiąt osiem. Ja dalej jestem tutaj w Kępnie. Dzisiaj po południu udało mi się w przerwie między szkołami a, a wieczorną grupą nagrać. I się cieszę bardzo, bo może pójdę dzisiaj trochę wcześniej niż o drugiej spać, żeby raniutko wstawać, bo jutro zakończenie rekolekcji z młodzieżą, ale młodzież super, słuchajcie, i projektor się przydał. Udało się parę filmów puścić i poopowiadać. Fajni ci młodzi ludzie, wiecie, i przychodzą, pytają się o różne sprawy. Yy, proszę też o modlitwę za, za kimś z rodziny i tak. No pięknie, pięknie. Młodzież chce Pana Boga. Nie? Wiadomo, że no nie wszyscy, ale, ale słuchali prawie wszyscy. Przy okazji niektórzy będą wiedzieć, pozdrawiam wszystkich fachowców od bananów, oni będą wiedzieli, o co chodzi. No yy, i całą ekipę grającą i w ogóle wszystkich jednej i drugiej szkoły. Pozdrawiam, zaczynamy. Dzisiaj mamy yy, Księgę Jonasza, to jest skok codziennie, inna księga. Jako pierwsze czytanie dzisiaj mamy Księgę Jonasza, trzeci rozdział, jeden do dziesięciu. Pan przemówił do Jonasza yy, po raz drugi yy, tymi słowami. Wstań i idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. <clears throat> Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu i ogłosili post i oblekli się we wory od najstarszego do najmłodszego. Doszła ta sprawa do króla Niniwy. Powstał więc z tronu, zdjął z siebie płaszcz, przyoblókł się w wór i usiadł na popiele. Z rozkazu króla i jego dostojników zarządzono i ogłoszono w Niniwie, co następuje. Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda, niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją. Ludzie i zwierzęta niech przeobleką się w wory, niech żarliwie wołają do Boga, niechaj każdy odwróci się od swego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Kto wie, może się zwróci i ulituje Bóg, odstąpi od zapalczywości swego gniewu i nie zginiemy. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. Amen. No, tutaj postać Jonasza. Fakt, że warto by było od początku księgę przeczytać. Polecam. Króciutka jest, a bardzo treściwa. Dużo można się z niej nauczyć. No ale taka tutaj pierwsza podstawowa rzecz to jest taka, że tam pewnie wiecie, że w tych poprzednich rozdziałach Jonasz robił wszystko, żeby nie wypełnić woli Pana, bo tu jest Pan rzekł do niego po raz kolejny, mamy po raz drugi. Nie? Czyli mówił po raz pierwszy, że ma iść i głosić, ale on nie, on uciekł, on nie chciał tego robić. I teraz zobaczcie, ten, który nie chciał, nie? To jest takie fajne zdanie. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał. Ona była na trzy dni drogi, on przeszedł tylko jedną trzecią drogi. On nie zrobił tego tak, jak potrzebował. Albo druga opcja, szedł tak szybko, może biegł, żeby tylko ją przejść i mieć to z głowy. Czyli chciał to odwalić i zapomniał. Nie mamy, że chodził trzy dni. I tylko zobaczcie, co wołał. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Cała, cały message, który, cała wiadomość, którą przekazywał. No. Potem mamy, że a uwierzyli mieszkańcy Niniwy. I potem całość tam pokutowali i tak dalej, czyli dokonała się zmiana, nawrócenie mieszkańców Niniwy. Co jest mm, źródłem nawrócenia mieszkańców Niniwy? No, posłuszeństwo Jonasza. On był cały czas nieposłuszny, ale w końcu stał się posłuszny, powiedział, dobrze zrobię. Ale on nie miał tu żadnego polotu do tego. Zrobię, nie lubię tych z Niniwy, ale tak szybko tylko zrobię, przebiegnę jeden dzień, krzyknę, bo Bóg mi kazał. Czyli na odwal to zrobił. Ale gdzie jest sukces? Bo Bóg chciał. I teraz zobaczcie, to ja nie chcę powiedzieć, że mamy się nie przykładać i nie, nie robić najlepiej, jak potrafimy, bo mamy robić najlepiej, jak potrafimy, ale on zrobił taką manianę. Ale nie on był kluczem. Kluczem był Bóg, który go posłał. To Bóg mu kazał. I tylko przez to, że on się zgodził, był jakimś takim leniem, był gościem, który nie chciał, był gościem, który w pośpiechu na odwal, to Bóg się tym posłużył i wszystkim do nawrócenia. Po co to mówię? Bo braci i siostro, Bóg się chce, na pewno się chce posługiwać także tobą. To, czego potrzebujesz, to bycia posłusznym Bogu i zrobić krok. I to może być jedno zdanie, które zmieni życie wielu ludzi. Pójdź za tym, co Bóg mówi do twojego serca. Amen. A tu jeszcze druga rzecz, że jak się ludzie nawrócili, czyli ludzie zaczęli pokutować ze swoich grzechów, no to końcówka, zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania, czyli się nawrócili. Ulitował się Bóg nad ich niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić i nie zesłał jej. Czyli Bóg odwrócił los Niniwy.
Bóg jest miłosierny i bardzo łaskawy. Jak zobaczę tylko, że Ty chcesz zmienić swoje postępowanie, to choćby nasze grzechy były czerwone jak szkarłat, jak śnieg, wybielają. Amen. No dzisiaj mamy pięćdziesiąty pierwszy psalm, bardzo, bardzo, bardzo popularny. No posłuchajcie. Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie. Zmiłuj się nade mną, Boże, z łaskawości swojej, w ogromie swojej litości. Yy, zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Dalej, ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty nie pogardzisz, Boże. Amen. Bóg nie pogardzi skruszonym sercem. Wracam do Niniwy. O, ci ludzie dziś skruszyli serce przed sobą. I teraz zobaczcie, Bóg nie powiedział za co. Bóg nie powiedział, jak długo, czy jak tam mają się nawrócić. Było tylko nawróćcie się. Nie, nie, było powiedziane, za czterdzieści dni Niniwa będzie zburzona. I co? Lęk tak naprawdę motywował tych ludzi. Czyli uwierzenie w to, że ten człowiek mówi prawdę, czterdzieści dni będzie zniszczona. I wiecie co? Chodzi mi o taką rzecz, że teraz to przecież gość mógł sobie tak powiedzieć, to nie musiało nic znaczyć. Dlaczego ci ludzie go posłuchali? Ponieważ gdzieś wewnątrz, w sercu, wewnątrz siebie czuli, że te postępowanie, które, które im towarzyszy, jest moralnie złe. Oni czuli, że coś było nie tak. Oczywiście czujesz to i robisz to tak długo, dopóki nie ma konsekwencji. I nagle usłyszeli informację, uwaga, zbliża się konsekwencja. Jeszcze chwila i miasto będzie zniszczone. I to jest ten moment, kiedy ten człowiek nagle się po prostu spina w sobie, jacie. Coś się złego dzieje, muszę się w końcu spiąć. I muszę jakoś tą sytuację naprawić. No i tak to się dzieje. Teraz czego potrzebuje Bóg ode mnie, patrząc na ten psalm, wiadomo, bardzo często się powtarza, nie? No, Bóg sercem skruszonym nie pogardzi. To jest cały czas pokazane. Czy jak się skruszę, Panie Boże, czy stanę w prawdzie, jestem słaby w tym czy w tamtym. Ja potrzebuję Twojej pomocy, żebyś Ty działał. Czyli oprę się całym moim życiem, całą moją, całym moim wnętrzem, oprę się o Ciebie, o Boga potężnego. Jak to zrobisz, no to Pan Bóg tym nie pogardzi. I bracia i siostry, tu by trzeba znowu nawiązać do Rzymian trzy dwadzieścia trzy. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Wszyscy to tak samo ja i ty. I jeżeli uznasz tą prawdę i powiesz, Panie, ja też grzesznik, kłaniam się przed Tobą, To tym samym sprawiasz, że Bóg mówi, ja mogę teraz wyciągnąć, wyciągnąć cię z największej toni, tak, z największego problemu w twoim życiu, bo cię kocham. Bo ja, Bóg Wszechmogący, cię kocham. Amen. No i mamy teraz Joela dwa trzynaście B C, aklamację. Nawróćcie się do Boga waszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny. On jest łaskawy i On jest miłosierny. Czyli przypomnienie tego, co było dzisiaj i w pierwszym czytaniu o Jonaszu, i w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym. Tu mamy jeszcze raz. Nawróćcie się do Boga waszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Żeby Bóg ci przypominał, to słowo ci przypominało. Mój Bóg jest łaskawy i jest miłosierny. On jest łaskawy i miłosierny. On będzie miał łaskę dla twego czynu i będzie miał miłosierdzie, jak ciężkie by to nie było. Złoczynienie. Pan Bóg ma dla ciebie łaskę i miłosierdzie. I chcę, żebyś, braci i siostry, zawsze w tej perspektywie patrzył na swoje życie. Amen. Łukasz jedenasty rozdział, dwadzieścia dziewięć do trzydziestu dwóch, czyli w sumie niewielki kawałek, no nawiązuje do pierwszego czytania. Gdy tłumy się zgromadziły, Jezus zaczął mówić, to plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. Dokładnie, bracia i siostry, tam sam, sam Jezus tutaj na, naucza, ogłasza, a oni lekceważą to, a, a mówi nam ewangelista, że w czasach Niniwitów, tak, Niniwi, Niniwitom głosił tylko Jonasz. Tylko Jonasz głosił, a oni się nawrócili. A dzisiaj głoszą wytrawni kapłani i mówcy, tak, u nas w kościele. Yy, nikt ich nie słucha, nie? Jezus mówił i nikt go nie chciał słuchać, bo Jezus to mówił dla sobie, czy prawie nikt, yy, dla sobie ówczesnych ludzi, nie? I oni nie chcieli.
On powiedział, oto tu jest coś więcej niż Jonasz. To nie tylko Jonasz. Oni się nawrócili, a Żydzi mieli dalej zatwardziałe serca. Te serca niezdolne do kochania, te serca niepamiętające dobra. Nie? To, co wam kiedyś tam opowiadałem o tym sklerokardia, serce zatwardziałe, czyli zatwardzenie serca, czyli zapominanie serca, serce, które nie pamięta, które nie jest wdzięczne, które nie jest dobre. To właśnie o tych ludziach mówi yy, Słowo Boże dzisiaj, nie? Ewangelia Łukasza. Yy, to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale wiecie, oni nie chcą znaku, żeby wierzyć w Boga, tylko oni chcą znak, żeby porażką znaku potwierdzić swoje nieróbstwo, żeby potwierdzić swoje, swoją brak chęci, chęć, swój brak chęci nawrócenia i chęć braku pójścia za Chrystusem. Tak, to jest ten problem. I Duchu Święty, ja teraz proszę Cię, byś zstąpił na mnie, na nas, abyśmy nie byli tym plemieniem przewrotnym, ale Panie, by każdy z nas mógł doświadczyć tego, co ludzie z Niniwy, abyśmy mogli doświadczyć nawrócenia w Tobie. Abym czuł w moim sercu, w moim umyśle i w moim ciele, że całym sobą przyjąłem nawrócenie przez Jezusa Chrystusa, Pana mojego. Amen. Czuję, że znowuż nie mam siły. Muszę iść spać, bo naprawdę tu się dużo dzieje. A mam godzinkę z hakiem. Chcę ją wykorzystać z Panem Bogiem, bracia i siostry. Bożego ślicznego dnia i do zobaczenia jutro. Przy okazji przypomnę, że dzisiaj w środę rusza seminarium Odnowy Wiary w Aninie, czyli Warszawa Anin, tak? W Aninie, w parafii u księdza Mariusza rusza wieczorem po wieczornej mszy seminarium Odnowy Wiary i fajnie jest, żebyście przyszli, przyprowadzili inne osoby, które jeszcze nigdy nie było, nie były. To będzie osiem spotkań w ciągu ośmiu tygodni. Pozdrawiam Was z Panem Bogiem. Pa!
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.